Ktoś pamięta? Tak. Jak się nazywa? Na imprezie, która się nazywa jak? I teraz wszyscy?
Forum Partnerstw Lokalnych.
Jeszcze raz.
Forum Partnerstw Lokalnych.
Coś
Tył coś szwankuje, jeszcze raz.
Uwaga, 3, 4. Forum Partnerstw Lokalnych. Do poprawki. Forum Partnerstw Lokalnych.
Dzięki, Piotr. Słuchajcie, tak na pobudkę przypomnieli sobie wczorajsze grupy, które pracowaliście.
Drugie, trzecie, szóste. Forum Lokalnych? Szóste?
Okrzyk. Dobrze. Tak. Obudzimy się teraz i teraz tak. Okrzyk zespołu tych liście dębu.
No czytaj tu, czytaj tu.
Pamiętacie? Jaki okrzyk?
Tak.
No to na 3, 4.
Liście to my, oczywiście.
Uwaga, teraz lwy.
Siła i władza?
To lwy! Dobra. Klucznicy!
Cezary, odwróć się!
3, 4.
Kto polubi górskie rybki, będzie w miłości szybki.
No.
A od 10:30 do 11:30 będzie czas na przygotowanie stoiska, tak żebyśmy zaczęli targi, jarmark zgodnie z rozkładem.
Kto jest chętny z grup, które zostały i tworzyły?
O, jak ładnie zrymowały się.
Wejdź wszystko.
Dziewczyny, tu jeszcze jest miejsce.
Ten daleko za lasami mieszkał baca z juhasami, a nad nimi czuwa baba, co partnerstwem naszym włada.
Niektórzy się bawili, jedni spali, drudzy się bawili, trzeci pracowali. Więc dziewczyny wszystko pozliczały z chłopakami.
Nie, chłopak Radosław.
Radosław.
Kartę sprzymierzeńca i być może właśnie zaważy to na tym, kto wygrywa. Więc może przeczytamy tak po kolei, będziemy jakoś... Bonusy. Bonusy, dobrze. Najwięcej bonusów dostały lwy. 20.
O! Jak byście to zrobili?
Jabłka drugie miejsce, 20. Klucznicy 15.
O!
Poznaliście 8 profili. Mam nadzieję, że wiedza została nie tylko na dzisiaj, ale jeszcze na przyszłe dni. Być może Na spotkaniach, jeśli będzie w Was taka gotowość, będziemy kontynuowały te dynamiki. Być może jak wrócicie w ogóle do swoich partnerstw, to będzie taka przestrzeń i chęć do tego, żeby podzielić się z osobami, których tu nie ma.
Więc to takie były połączone i zasoby, i kierunki działań, ale to też nas w bardzo dużym stopniu wzbogacało. Nasze zasoby, poznaliśmy siebie, a przede wszystkim staraliśmy się dostosować do tego nasz profil.
W grupie siła.
Znajomość profili i już trening z poprzednich stacji. Po dwóch stacjach wiedzieliśmy, kto w grupie w czym jest lepszy, prawda?
A teraz ja wam powiem. Jak was fachowiec bierze w obroty, to was natychmiast taksuje, kim wy jesteście, co potraficie. Było trudno, użyliśmy różnych wpływów.
W 30 sekund okazało się, że w grupie mamy bardzo kreatywnych dealmakerów.
Natomiast poszliście w teren i zyskaliście o wiele więcej.
Refleksja? No było nas tylko dwie.
Natomiast dzisiaj, jak żeśmy to wypełniali, ja sobie powoli po kolei przypominałem te przychodzące grupy.
Przechodzą przez wszystkie stacje, mówiliśmy ludziom dzień dobry, obcym. I to sprawiało nam taką frajdę.
I widzę to, że to, co się tutaj dzieje, to są bardzo fajne rzeczy. Często potrzeba raczej inicjatywy i chęci. Widać tutaj, że jest wśród Was wielu takich lokalnych liderów.
Podziękowanie dla Partnerstwa Lokalnego Sobótczańska Wspólnota za okazałą pomoc i niebywałe zaangażowanie w przygotowania VI Forum Partnerstw Lokalnych organizowanego we współpracy z Regionalnym Ośrodkiem FS. W wielkiej siatce dobroczynności kryje się wiele ludzkiej miłości. To taki niezwykły gest, oznaka, że ktoś blisko jest i cieszy to i bardzo wzrusza, jakże ofiarna może być czyjaś dusza.
A koszulkę białą trzeba.
Pana, który zajmuje się wyrobem alkoholi, że tak powiem, domowych. Najlepiej zalewać wódką, bo wódka wyciągnie smak i aromat.
Całe życie. Nie można powiedzieć.
Ponad 308.
I towar Ale super.
Mamy baner.
Sabina, chodź, bo nie ma z kim stołu przynieść.
Każdy łapie za
Kowary w górę!
Ja też.
Uwaga, dobra. Chodź, chodź, Bożena!
Można biegać pod spodem.
I krzyczymy, słuchajcie, może okrzyki każdej ten.
Tak jest!
Leć! Hurra! Prusice! Zawidów! Zawidów! Czernica! Krzyczymy! Sobótka w górę, nie?
Forum Partner! Zapraszamy! Uważaj na siebie, ty! Sobótka, Sobótka! Sobótka, Sobótka! Sobótka, Sobótka! Koniecznie, koniecznie! Przepraszam, telewizja lokalna. Czy pan wie, co tutaj się dzieje dzisiaj?
Nie wiem, nie wiem.
Forum Partnerstw Lokalnych. A wie pan, co to są partnerstwa lokalne?
A skąd ja mogę wiedzieć?
Partnerstwa lokalne? Kto powie to? Uwaga! Państwo nie wiedzą, co to są partnerstwa lokalne. Kto powie? No ja muszę powiedzieć znowu.
No powie.
Partnerstwa, ludzie, którzy pracują społecznie, którzy tworzą organizacje pozarządowe, skupiają się w takie partnerstwa lokalne, żeby mieć większą siłę działania. I dzisiaj tutaj mamy kiermasz taki i można zobaczyć, co ci ludzie robią. Są stoiska, zapraszamy, można pójść na prawo, na lewo i zobaczyć, co my robimy tak naprawdę.
Czyli można to realizować, tak?
Można realizować. Brawo! Patrzcie, góra! Ha! Ha! Górę i coś, chłopaki!
Okej, dobra, jest pięknie, było świetnie. Podwójny całun.
Przynoszę.
Jesteśmy w Sobótce. Piękne, sobotnie przedpołudnie właściwie. Właściwie południe październikowe. Mamy tutaj fantastyczny jarmark, ale nie będę zdradzał, trochę wiem na jego temat, ale tutaj mamy Anię i Sandrę, organizatorki tego całego wydarzenia. Powiedzcie coś o tym.
Jarmark tak naprawdę to jest drugi dzień tego wydarzenia. To wydarzenie to Forum Partnerstw Lokalnych, czyli miejsce i czas, gdzie spotyka się akurat w tym roku 10 partnerstw lokalnych z regionu Jeleniogórskiego i wrocławskiego. A te partnerstwa to m.in. Międzybórz, Brzeg Dolny, Sobótka, Prusice, Żmigród, Czernica, Wleń, Świeradów, Zawidów i Kowary.
Jeszcze może powiedzmy, co to są te stowarzyszenia, bo nie każdy wie, znaczy stowarzyszenia, partnerstwa, co to jest, bo ja tu pytałem się tak przygodnych ludzi i nie wiedzieli, o czym mowa.
Okej. Partnerstwa lokalne to są takie zespoły ludzi, które zostały powołane w zasadzie przy naszym wsparciu animatorek Regionalnego Ośrodka Europejskiego Funduszu Społecznego, które działają na rzecz mieszkańców, mają różne cele, ale głównie mają wspierać tą społeczność lokalną, rozwiązywać problemy lokalne. Tak naprawdę w wielu gminach, o których Sandra powiedziała, to są ludzie, którzy są zaangażowani społecznie, mają wiele pomysłów na to, że ich gmina żyje nie tylko infrastrukturą, ale tak naprawdę inicjatywami społecznymi. Ludzie z tego mają przede wszystkim frajdę, to pierwsza jest, taka wewnętrzna, dużo się rozwijają, bo tak jak dzisiaj mamy jarmark, na którym to jest drugi dzień Forum Partnerstw, a pierwszego dnia uczyliśmy się, poznawaliśmy w ogóle swoje profile, swoje mocne strony, to gdzie powinniśmy się w którym kierunku rozwijać, tworząc zespoły właśnie takie jak partnerstwa lokalne, ale nie tylko, pracując w różnych instytucjach.
A jeżeli chodzi o finanse, to też jest tak, że te grupy partnerstwa lokalne bywa, że poszukują swoje finansowanie albo też, czy też ze środków gminnych, czy też ze środków powiatowych. Czasem bywa to, że ze środków europejskich. My do tego zachęcamy, aczkolwiek jesteśmy teraz w takim momencie, gdzie te środki się powoli kończą i ich nie ma, natomiast my pokazujemy też, że wiele rzeczy można zadziałać naprawdę bez finansów. I to też tutaj wyszło, ludzie pytają, co są partnerstwa lokalne, co tu się dzieje, tak? Więc my też mówimy właśnie tutaj, edukujemy dzisiaj w Sobótce, że partnerstwa lokalne są grupy dla nich, takie grupy, które mogą posłuchać, wysłuchać, co mieszkaniec chciałby, żeby się zmieniło, żeby się działo w jego miejscowości.
Jeszcze ja chciałam tylko powiedzieć, że partnerstwa lokalne tak naprawdę nam pokazują, że z niczego, naprawdę z niczego można zrobić ogromne wydarzenia, ogromne inicjatywy, gdzie wszystko jest zrobione po kosztach, nikt nie zastanawia się tak naprawdę, skąd się wezmą pieniądze i to się po prostu dzieje, bo jak tworzy to grupa ludzi, tworzy to grupa różnych instytucji, to nagle te pieniążki się znajdują. Ludzie za to oczywiście nie mają żadnych korzyści materialnych. Cieszą się tym sukcesem, który...
Partnerstwa lokalne!
Partnerstwo!
Hej!
To właśnie było partnerstwo lokalne z Wlenia.
Z Wlenia! Pozdrawiamy, pozdrawiamy Wleni, całą Polskę i Dolny Śląsk.
Także, a my się uczymy od partnerstw lokalnych tego, że ta energia jednak starcza na wiele, wiele lat, bo partnerstwa już funkcjonują tutaj razem z nami, spotykamy się na 6. forum partnerstw lokalnych i oni cały czas nie mają dosyć i ta energia przez te 6 lat, a nawet i dłużej, w nich cały czas trwa. I myślę, że napędzają ich te działania i oni chcą więcej, są głodni.
A ja chcę jeszcze jedno powiedzieć, że tak naprawdę partnerstwa lokalne pokazują, że warto współpracować ze sobą na poziomie mieszkańca, na poziomie instytucji, jak organizacja pozarządowa, jak samorząd, że my się jak biznes, bo w tych partnerstwach też są normalni ludzie biznesu, którzy włączają się w działania społeczne, widząc w tym swoje korzyści i my właśnie tego też przyglądamy się tym korzyściom i uczymy się tego, że naprawdę w gminie my siebie naprawdę potrzebujemy, tak?
A ponieważ moja rola tutaj jest podwójna, bo po pierwsze takiego dziennikarza, a po drugie brałem udział w tym forum, też jestem w stowarzyszeniu, dlatego tu obejmuję te dziewczyny, bo my tworzymy tutaj taką rodzinę, no jesteśmy pasjonatami, łączy nas wspólna chęć działania, radość życia, nie narzekamy, tylko pracujemy.
Tak. Tak, działamy.
Bierzemy się do roboty.
Tak, działamy. I będziemy dalej działać.
Bierzemy się do działania, bo trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, że praca nie jest celem samym w sobie. Praca po prostu ludzi łączy i sprawia, że żyjemy ciekawiej, lepiej, na takim dobrym poziomie, bo tworzymy wartości materialne, ale tworzymy też wartości kulturowe, duchowe, różne wartości i one nas cementują i łączą.
Tak. No i dają nam siły i energii do następnych działań.
Jesteśmy jakby na nowym etapie, bo kończą się fundusze takie europejskie dla kadr, które, bo Trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, jeżeli ktoś ma nas szkolić, to musi się też sam szkolić, też musi po prostu robić to zawodowo i musi to być finansowane. Takie finansowania się już kończą, no i musimy przemyśleć, jak to zrobić, żeby osoby, które będą otaczały opieką merytoryczną pasjonatów, działaczy lokalnych, żeby te osoby miały źródła finansowania. Zachęcamy samorządowców, samorządy, wójtów, burmistrzów do tego, żeby naprawdę pomyśleli o ludziach. Ja powiem z własnego podwórka, bo to też niejednokrotnie usłyszeliśmy jako ludzie, którzy działamy od bardzo, bardzo wielu lat, że infrastruktura jest najważniejsza. Proszę Państwa, wielki błąd. Najważniejszy jest człowiek, infrastruktura jest służebna, służy człowiekowi, a najważniejszy jest drugi człowiek. I żeby dla drugiego człowieka można było pracować, to jakiś minimum środków zawsze musi się znaleźć, bo żeby cokolwiek powstało, to musi być najpierw myśl, potem człowiek, a potem środki materialne, które pozwolą zrealizować to, co się w głowach i sercach narodziło, a rękami ma być wykonane.
Tak.
Dlatego nie poddamy się i będziemy dalej realizować, czy będą środki, czy nie. Coś wymyślimy.
Będą środki, ja w to wierzę, bo ludzi o wielkim sercu nie brakuje i tego doświadczamy. I teraz od razu chcielibyśmy tutaj podziękować tym wszystkim, którzy są hojni, którzy potrafią wyłożyć swoje środki materialne, choć sami nie mają możliwości często włączyć się w taką działalność, ale propagują, popierają taką działalność i ją właśnie wspierają swoimi materialnymi datkami. Bardzo tym ludziom chcę podziękować.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
I zapraszamy kolejne grupy, kolejnych liderów, którzy chcą zmieniać swoją społeczność, chcą działać, czują tą pasję i chcą brnąć do przodu, to zapraszamy, dajcie znać, widzicie w gminach, w 10 gminach co najmniej się dzieje, także zapraszamy kolejne gminy.
A wszystkich Państwa zachęcamy do odbioru tego, co mamy dla Was do zaoferowania.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy.
Pozdrawiamy!
Dzięki. Piąteczki.